Dobra, moi drodzy. Nie będę ukrywał, że starczy nam tych rankedów. Ups. Zagramy z rankedy, czy pogramy z rankedy, jak wyjdą z dodatki. Teraz to nie ma po co grać. Przetestowaliśmy. Jest ok, póki co. Trochę dziwnie się czuję, grając na jakimś tam brązie i trafiając na ziomków, którzy umieją grać. A poza tym jest spoko. W sumie nie rozumiem za bardzo... O, no stormu. Nie rozumiem za bardzo sensu tego. Ale to może nie jest przeznaczone dla mnie, bo spadasz na dół, trafiasz tam na kolesi, których trafiasz w góry. I musisz przebić się przez te rangi, żeby dobić do rangi, w której byłeś. To ma sens? Nie wiem. Ale póki to jest całkiem przyjemnie. Ja bym bardzo chciał spróbować zagrać Beast Hunterem. Znaczy, wiesz, deków, w którym ja chcę zagrać, to jest wiele, nie? Tak na szybko licząc. Mag na pewno na spelach jest interesujący. Chyba jakiś tam Highlander też był interesujący. Jakiś Priest na, nie wiem, może smokach, może na jakichś buffach, może na jakimś agro czy czymś. Warlock na Shadow Council, chyba Zolok, chyba jakiś tam Galakrond, nie wiem. Rogue na stealthie, Rogue z sekretami. Druid na rampie, druid na czymś tam. Nie, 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 dalej nie to jeszcze tam powiedzmy na każdej klasie jeden, dwa archetypy, nie?
Widzę, że wraca mój ulubiony dowódca.
Tylko problem jest taki, że mniej więcej w przeciągu pierwszych 30 minut 10% tych deków odpadnie, bo się okaże, że jest do dupy.
Zaczynamy?
W ciągu kolejnych 30 minut odpadnie kolejne 10%, w ciągu kolejnej godziny odpadnie 30% i w ciągu kolejnej godziny odpadnie kolejne 25% i zostanie 1/4 z tych deków, bo reszta będzie wiadomo, że już jest do bani. A więc to tak sobie to podchodzę do tego raczej na dużym luziku. Będzie co będzie i tyle. Wiecie, ja mam... Wiecie,
Powodzenia w walce!
ja nie podchodzę... Znaczy ja tak sobie ostatnio nawet myślałem, skąd wynika, z czego wynika ta różnica, że tak powiem, w podejściu moim i waszym. I podejrzewam, że...
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej. Wynajmij rekruta, póki możesz.
No, tak sobie myślałem. Zapomniałem już.
O czym ja myślałem? A, skąd wynika ta różnica, nie? Ja na przykład, wiecie... Dla mnie Hearthstone już jest na tyle dużą codziennością, że ja nie myślę o tym Hearthstone'ie poza graniem w Hearthstone'a, nie? Ja się nie zastanawiam, czym mogę zagrać, ani niczego, nic takiego.
Marnie ci poszło. Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
Ja po prostu w tego Hearthstone'a gram. I podejrzewam, że wy po prostu bardziej się ekscytujecie tą grą, czy coś w tym stylu.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
I se rozkminiacie, czym tam można zagrać i tak dalej, i tak dalej, nie? A ja wychodzę z założenia, okej, gram se ustawkę, 7 wyjdzie dodatek, wezmę jakiś deck, pogram, a później pomyślę, jakim bym chciał następnym, nie? I w ogóle jakoś za specjalnie nie przeżywam tego, nie? Plus też ja mam bardzo dużego fiksa na temat na punkcie pieniędzy, nie? Nie chodzi o to, że wszyscy muszą mi płacić czy coś takiego, tylko po prostu chcę za 10 lat być na emeryturze, nie?
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Nie pracować w ogóle, dobra, może nie pracować w ogóle, to za dużo powiedziane, ale pracować 20 godzin miesięcznie i zarabiać 25 tysięcy miesięcznie. I bardzo dużo energii i czasu poświęcam na to, żeby do tego dojść, nie? Więc jeżeli na przykład siedzę na kiblu, już tak mówiąc bardzo kolokwialnie, jeżeli siedzę na kiblu, to ja się nie zastanawiam, jakim dekiem będę grał po wyjściu dodatku, tylko co zrobić, żeby polepszyć swój stan finansowy do tego, żeby dojść do tego celu, nie?
Naprawdę dobrze ci idzie.
I tak mi się, tak ostatnio się nad tym zastanawiałem i tak obstawiam, że właśnie z tego powodu jest taka różnica między, powiedzmy, że waszym podejściem a moim. I no dla mnie to jest po prostu okej, jest jak jest, spoko. A widzę, że duża część z was gdzieś to jakoś tam, no może nie przeżywa, ale gdzieś tam trawi w sobie coś w tym stylu, nie? Highlander DH wydaje się ciekawy. Muszę przyznać, że twoje argumenty bardzo, bardzo mocno mnie przekonały do twojego zdania. Widać, że od razu masz rację. P, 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 Cześć Bart.
Głowa do góry. Zdarza się nawet najlepszym.
Myślę, że możemy tak zrobić. W następnej upgrade i odkrycie czwórki, piątki. Dobra. That looks very nice. Nice, nice.
Matiego Hearthstone po prostu już nie cieszy. Nie, tutaj się bardzo mylisz. Ostatnio naprawdę się mega jaram, nie? Ostatnio mam autentycznie, jak teraz gram w ustawkę, to mam takie momenty, mówię, kurde, dobra, fajnie byłoby już skończyć tą robotę, włączyć stream i sobie pograć w ustawkę. I to jest autentyczne uczucie, nie? Które mam. I naprawdę sprawia mi to przyjemność, nie? Tylko inną kwestią jest to, że nie analizuję tego. Nie myślę nad tym poza tym momentem, kiedy gram. Nie będę argumentował każdej swojej wypowiedzi. No wiem, jakbym nie umiał, też bym nie argumentował.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
111 pakietów. Uuu, widzę, że ktoś tutaj miał wypłatę.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią. Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Myślę, że możemy założyć, że raczej nie będziemy kupowali
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
czy rolowali po tego kota. O jest. O jest, co za gówno. Tego chyba biorę. Tu mogę przytrzymać po Murloka. I co przynajmniej. Tylko nie wiem, kiedy ja chcę tego, ale mogę go dać jakoś w miarę asa. Pram, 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 pram. Pięknie, byczek 5-5, dobrze. Bombastic, bombastic.
Naprawdę dobrze ci idzie.
To miałem piknąć. Upgrade'ować jeszcze się nie będę.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Mamy KitKata.
Czy my chcemy kupić KitKata? Nie wydaje mi się. To byśmy chcieli, ale nie mamy w sumie tak na dobrą sprawę na co tego wrzucić, bo na tego to trochę marnowanie golda. To też nie jest jakimś super mega dobrym pikiem. Chyba że faktycznie kupię tego kota. Ale to jest takie... Nie. Wydaje mi się, że mamy za słaby stół, więc wolę go ulepszyć. Jest smoku. Smoku może być. Bo tutaj menażeria taka dosyć mocna wchodzi. Może wejdzie coś z tego? Zobaczymy. Jest drugi smoku, ale nie wiem, czy ja chcę tego smoku. Chcę tego smoku, czy nie chcę tego smoku? Mogę chcieć w sumie. Chociaż nie, może nie chcę. Jakby był, to bym kupił, ale tak to nie. Tak dawno nie ćwiczyłem. Witam, dostałem Lord Jaraxxus, czy przerobić go na pył, czy stworzyć jakiś deck? Pewnie opcja zostaw i niech leży nie wchodzi w grę. Biorąc pod uwagę, że opcja taka, jak powiedziałem, pewnie nie wchodzi w grę, to powiem, żebyś go... A czym grasz? Powiedz mi najpierw, czym grasz. O, to będzie niegłupie.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Kurde, jest kot, fuck. Niedobrze. Dobra, kupię go, mamy jakiś board, nie najgorszy z tego, co widziałem. O, takie może być. Ile? A co ja bym zagrał? Bo tak, to sprzedam. To kupię, to zagram. To sprzedam. To kupię, to zagram. I tyle. Chyba trzeba by przesunąć tego dzika. Niech stoi tu. Jaraxxusa dla samych emotek warto grać. Mag Paladin i Łowca gram tym. Ale nie, bardziej chodzi mi o to, czy masz na przykład Highlander Mage'a, Mech Paladyna i Highlander Huntera, czy masz zlepek kart u Maga, zlepek kart u Paladyna i zlepek kart u Huntera. Bo chodzi o to, że jeżeli masz pełne deki, to Jaraxxusem grać nie będziesz. Ale jeżeli masz zlepek kart tu, zlepek kart tu i zlepek kart tu, to możesz złożyć sobie zlepek kart u Warlocka i wrzucić tam Jaraxxusa. I jak sobie złożysz taki zlepek kart u Warlocka, to istnieje spora szansa, że ten zlepek kart u Warlocka będzie lepszy od tego zlepku u Maga, Łowcy i Paladyny.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Na.
Pyłować Pejgla, tak. Pyłuj i się nie zastanawiaj. Mech Paladyn. No, jeżeli masz mech... To powiem tak, jeżeli masz mech Paladyna, to prawdopodobnie nie będziesz grał z lepkiem kart Warlocka. Ale gdybyś chciał złożyć sobie jakiegoś Warlocka, czy to Zoloka, czy Control Locka, czy Midrange Locka, czy kij wie jakiego Locka i wrzucić tam Jaraxxusa, to też głupiej nie będzie.
Nieźle sobie radzisz.
Więc póki co możesz zostawić, a jak ci potrzebny pył, to możesz spyłować.
Oby tak dalej.
Tak to mniej więcej wygląda.
Dobrze kombinujesz.
Dobra, teraz trzeba odprawić Yunagi.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Proszę, nie wpadnij tu. Nie wpadnij tu. Nie wpadnij tu, proszę cię, nie wpadnij, nie wpadnij. Dzięki. Słuchała. Nie od tej strony. Bestia. Jedna. Mech. Prowokacji 0. Dobra, weźmiemy mecha.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Wynajmij se gluta. Gdybyśmy szli w menażerię, to będziemy to chcieli.
Wybrałbym dokładnie tak samo.
Więc mogę to wziąć. Co? Zagramy tego. I damy tego tu. A to może tu. No jakoś tak nie będzie. Pozdro 600. Opłaca się kupować tą nową przygodę Przebudzenia Galakronda, czy lepiej pakiety z nowego dodatku? Na chwilę obecną ciężko powiedzieć, ale obstawiałbym, że pakiety mogą być lepszą inwestycją, jeżeli masz mało kart i golda, a jeżeli masz trochę kart i golda, to raczej bym kupił przygodę.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
W sensie takim, że jeżeli wydropisz te podstawowe karty z tych pakietów, które teraz kupisz, zamiast tej przygody, to kupiłbym te pakiety. Ale jeżeli i tak kupisz jakieś pakiety, bo na przykład jesteś bogaty i chcesz wydać na tą grę miliony pieniędzy, to czemu się trójka nie zrobiła? To lepiej kupić przygodę. Depends on your case, my friend. Oj. Coś mnie chyba zabiło. Nie wiem co do końca. Teoretycznie pyłowanie czegokolwiek, jak za chwilę wyjdzie dodatek, nie jest zbyt logiczne, nigdy nie wiadomo, co będzie grać.
Witaj ponownie.
No ale można mieć jakieś założenia i nie być panicznie przestraszonym.
Jak ci się wiedzie?
Ogólnie to, co napisałeś, jest w 100% prawdziwe i masz rację.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Po co mi to? Nie wiem, a może odkryję tego jełopa i trójkę trafię. Coś do tego smoka? W tym momencie w sumie mogę go chcieć. Nie jest to złe. O, widzicie? Mówiłem, że może trójkę trafię. Trafiłem.
Mam dwa smoki. Aha. Nie, nie będę tego wpisywał. Co ja mówiłem? A, pyłowanie. Pyłowanie przed dodatkiem i kraftowanie nigdy nie jest dobrą rzeczą, ponieważ nie wiadomo, co będzie grać po dodatku. Natomiast jeżeli nie jesteśmy panicznie przestraszeni i nie boimy się wszystkiego dookoła i jesteśmy nieco odważni i potrafimy podejmować samodzielnie decyzje, to niektóre karty możemy spróbować, bo i tak wiemy, że zakładamy, że nam się nie przydadzą. Ponieważ jeżeli jakaś karta nie grała 5 lat, istnieje stosunkowo mała szansa na to, że będzie grała. Plus do tego dochodzą karty, które są obiektywnie słabe, jak na przykład Nat Pagle, który nie wiem, co by się musiało stać, żeby zaczął grać.
Zaglądałem kiedyś na bitę rycerzowy śmierci. Od razu zamarzł w jego rękach.
Znaczy nie, no mogę parę scenariuszy stworzyć, ale te scenariusze są stosunkowo mało prawdopodobne.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Mało prawdopodobne, żeby Nat Pagle zaczął grać i grał przez następne pół roku, czy coś koło tego. Więc jest to karta definitywnie do spróbowania, ale na przykład Lord Jaraxxus pod pewnymi kurwa, brakuje mi słowa. W niektórych sytuacjach Lord Jaraxxus mógłby być kartą grywalną. W sensie jest bardziej to prawdopodobne od Nata Pagla. Aczkolwiek nie zmienia to faktu, że jest to obiektywnie dosyć mało prawdopodobne, żeby on zaczął grać.
Naprawdę dobrze ci
To jest dosyć istotne. To jest beznadziejny pomysł iść teraz smoki, nie?
Zawsze powtarzam, że półśrodki są do kleszczy. Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Ważą się losy tego świata.
To ja spuściłem psy.
Byłem świadkiem prawdziwego końca!
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się odkryć.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Boże, proszę, żeby mnie teraz nie odpadł. Ploks, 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 ploks. Nie no dobra, nie odpadnę, no to już wiemy. Sorry, że tak nic nie mówię, ale się zamyśliłem. Jak zacząłem tych dwóch smoków, mówię, Boże, jakie to będzie ten skomplikowane. Później mówię, sprzedawać to nie sprzedawać, selować, nie selować, bran drugi, trzeci. O Boże, co tu się dzieje, matko jedyna!
Pokażemy, co potrafią.
Boże przenajświętszy. Dobra, to biorę.
No to dasz im popalić.
Mamusiu, toż to złoty branik!
Zawsze powtarzam, że półśrodki są dla leszczy. Tajemnicę uda nam się odkryć.
Totalna gówno na ręce. Znaczy, no może nie na ręce. Dobra, ty idziesz w dupę. Chyba mogłem to rozegrać trochę lepiej, tak mi się coś wydaje. Dobra, ty i ty precz. Ty tu. Ty tu. A nie, czekaj, bo ja jeszcze sobie mogę jakiegoś smoka wyrolować przecież.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Ty, no nie gadaj, że tu żadnego smoka nie ma. No jaja se robisz. Chłopie.
Moja tarcza zaparła.
Dobra. Na chwilę zagram to. I w ogóle, dlaczego ja mam tak mało tych smoków? Chyba coś tu spierdzieliłem. Wiecie?
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Za dużo akcji, za dużo hydra, o jest hydra, ale hydra teraz to już do dupy.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Popsułem to, niedobrze. Nie tak to miało wyglądać. Przepraszam cię, Gierko, skrzywdzona konewko. Przepraszam Makarenę i Grażynę też. Nie spaliłaś się tak, jak się powinna spalić. Boże, jakby teraz ten zazionął ogniem, to by nie spalił niczego poza Divine Shieldem, ale...
No dobra, wal. I bziu! Kurwa. Dobrze! O, Poisona się rozbił. O nie, przegrałem z tokenem. Czy będzie płatna ta przygoda? Jaka kurwa przygoda? Przygoda, która...
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Przygoda, która... O, jest taki. Przygoda, która...
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Jaka przygoda, co? Zawiesiliście mnie.
Za czarnoskrzydłego!
Czy ja chcę już rzucać Kulfona demona na stół? Zobaczmy, co tu jest. Są jakieś ciekawe w miarę opcje. Ale nie, przecież my gramy na tokena, to chłopie, co ja będę wrzucał cokolwiek na ten board? To sensu nie ma żadnego. Chwilę, jak ja mam to poustawiać, żeby to miało ręce i nogi? Czy ja chcę to zatrzymać? Tak chyba na 10. Czy teoretycznie chciałem, ale praktycznie nie aż tak bardzo. Dobra, nie wiem, niech to i tak gram na tokena, więc zakładam, że nie przegram. Muszę przyznać, że jak dostaję taką ekscytację, bo coś dobrego się udało złożyć, to później gram strasznie słabo. I wygrywam tylko dlatego, że to jest tak dobre, że jeszcze z tym wygrywam. Bo te moje movementy momentami są tak głupie, bo próbuję zrobić jakieś epickie sztuczki czy coś tam, że szkoda gadać.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Aha. Mamy smoka. Ale czy ja chcę tego smoka? No to już trochę za późno, nie urośnie jakiś gigantyczny. No, chyba nie chcę. To sobie mogę kupić, bo to tam wiadomo, może wpaść jaka trójka. To też mogę kupić.
Dobrze kombinujesz.
Dobra, i to, i to mogę sprzedać. Teraz wrzucić to.
Wybrałbym dokładnie tak samo.
I zbufować. Dajmy na to tego. Okej. I teraz jak ja chcę to rozdzielić? Ja nie wiem, czy to nie lepiej, nie najlepiej będzie, jak będzie tak stało. Chyba najlepiej. Więc niech tak stoi.
A, Illidan?
Przepraszam za te łupy wywalające się po ziemi.
Nie, przygoda z Illidanem to po pierwsze przygoda to nadinterpretacja nazwy przygoda.
Straszne niechluje z tych stronników.
Nie, nadinterpretacja tego, czym to będzie, bo to nie będzie przygoda. To będą... Matko jedyna, co to kurwa ma być? To będą 4 misje PvE, w których poznacie Illidana, ale to myślę, że w 25 minut można przejść. Więc to nie do końca jest przygoda, tylko to jest sposób, jej prolog do Illidana. I to będzie za darmo, grać to po prostu i tyle. Nie wiem, co więcej mogę powiedzieć, bo nic mi do głowy nie przychodzi. O, zajebiście. No to chyba Daryl wygrał. Pytanie, czy ja umarłem, ale wydaje mi się, że umarłem, bo to jest 5 damage'a. Ekstra. No. Kurwa, zajebiście po prostu. Ja pierdolę. A miałeś Nadinę, to wziąłeś makrelkę. Serio? Dziwne.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.